Dziwnie wąskie te korytarze i muszę i na jednych, i na drugich tutaj, żeby nikogo nie skrzywdzić. Coś mi brzęczy. Może teraz będzie lepiej. Dobrze. Moi drodzy, spotykamy się w takim dniu. Nie słychać. Albo nie słychać. No dobrze. Spotykamy się w takim dniu, który z wielu względów będzie w historii naszej szkoły ważny, bardzo ważny. Wkurza mnie. Dlatego, że wczoraj, 16 listopada, minęła piąta rocznica śmierci naszego nauczyciela, wicedyrektora przez 20 lat w latach 2000-2020, człowieka, który był taką osobą bardzo charakterystyczną dla naszej szkoły, nie tylko dla nauczycieli, ale i dla uczniów. Mamy tutaj dzisiaj cały przekrój naszej społeczności szkolnej. Są obecni uczniowie, którzy też już niedługo będą stanowili historię, ponieważ to są uczniowie klas piątych, ostatnich klas. Są obecni nauczyciele, jest kadra zarządzająca i są też byli nauczyciele, którzy kilka, kilkanaście, a też i kilkadziesiąt lat temu zakończyli pracę w naszej szkole. No i jest przede wszystkim rodzina, najważniejsze osoby z rodziny świętej pamięci Lucjana Skobyłko. Jest z nami dzisiaj mama, pani Czesława Skobyłko, która... Brawo, brawo.
Która dzisiaj przyszła na piękną uroczystość, o czym za chwilę powiem. Jest z nami dzisiaj żona, czyli Lucyna Skobyłko. I jest brat, czyli Ireneusz Skobyłko. Cieszymy się, że Państwo jesteście z nami dzisiaj, ponieważ w tym ważnym takim momencie, no nie sposób by Was tutaj zabrakło. Cieszymy się bardzo i bardzo dziękujemy. Są nauczyciele emerytowani, którzy już zakończyli pracę w szkole, a wśród nich jest pan Kazimierz Kogut, czyli dyrektor szkoły, który w 2000 roku przekazywał stery zarządzania szkołą właśnie mnie i od tamtego czasu tak się niestety jakoś złożyło, że od tamtego czasu jeszcze jestem dyrektorem tej szkoły. Jest pani Agata Ząbkiewicz, która przez długie lata była zastępcą dyrektora, najpierw jednego dyrektora, później drugiego dyrektora i chyba nie będę mówił przez ile lat. <laughs> Tak? To powiedzcie, moi drodzy, czy to nie jest fenomen. 33 lata pełnienia funkcji wicedyrektora. Bardzo, bardzo dużo. Gratulujemy i cieszymy się, że jest z nami dzisiaj. 33 lata. A jeszcze chcę powiedzieć, że jest z nami pani Teresa Jasińska, która też była wcześniej wicedyrektorem. I pani Teresa Jasińska była koleżanką i wicedyrektorem Lucjana Skobyłko, a pani Agata Ząbkiewicz była wicedyrektorem i koleżanką wicedyrektorem, czyli pracowała razem z wicedyrektorem Lucjanem Skobyłko. Są, może zagmatwane to jest, ale to tak wygląda właśnie. Są inni emerytowani nauczyciele z nami. Widzę pana Zygmunta Sawińskiego, jest pani Maria Machała. I chyba nikogo nie pominąłem. O, jest pani Ola Telichowska, uciekła mi jakoś. Aleksandra Telichowska i panią Aleksandrę Telichowską może część z osób tutaj obecnych jeszcze może kojarzyć i pamiętać. No właśnie. <laughs> No właśnie, no właśnie.
No bardzo się cieszymy. Też pamiętamy. Bardzo miłe zdarzenie. Kolega dyrektor Lucjan na pewno, patrząc na nas z góry, bardzo to docenia, że są takie osoby, które specjalnie na tę uroczystość przybyły. Moi drodzy, Lucjan Skobyłko, wicedyrektor, nauczyciel, człowiek. To piękny czas. Pozwólcie, no muszę się podzielić z wami taką drobną refleksją. W momencie, jak obecny tu pan dyrektor <clears throat> Kogut zastrzelił mnie taką informacją, że może się zdecyduję na bycie dyrektorem i zdecydowałem się wtedy na bycie dyrektorem, zostałem wybrany, to pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, zwróciłem się do
W momencie jak dyrektor Kogut zastrzelił mnie informacją, że może się zdecyduje bycie dyrektorem. Zdecydowałem wtedy na bycie dyrektorem, zostałem wybrany. To pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, zwróciłem się do
obecnej tu pani ówczesnej wicedyrektor Agaty Ząbkiewicz, bo ona wtedy była wicedyrektorem i tak sobie pomyślałem, jej to powiedziałem, że przecież ona powinna być dyrektorem, a nie jakiś tam młody nauczyciel.
obecnej ówczesnej wicedyrektor Ząbkiewicz, bo ona wtedy była wicedyrektorem. I tak sobie pomyślałem, powiedziałem, że ona dyrektorem, a nie jakiś tam młody nauczyciel.
Ona powiedziała nie, że to ja powinienem być dyrektorem.
Powiedziała, nie, że to ja powinienem być dyrektorem.
I później zwróciłem się do drugiej osoby, czyli do Lucjana Skobyłko, do osoby, o której marzyłem, żeby ona została, czyli dyrektor Lucjan, żeby został moim zastępcą, żeby pomagał mi w budowaniu szkoły.
Zwróciłem się do drugiej osoby, czyli do Lucjana Skobyłko, do osoby, której marzyłem, żeby ona została, czyli dyrektor Lucjan, żeby został zastępcą, pomagał w budowaniu szkoły.
I przypominam sobie takie nasze długie rozmowy, które doprowadziły właśnie do tej decyzji, że Lucjan Skobyłko został wicedyrektorem i przez długie lata pomagał mi, 20 lat pomagał mi w prowadzeniu szkoły.
Przypominam sobie takie nasze długie rozmowy, które doprowadziły właśnie do tej decyzji, że Lucjan został wicedyrektorem i przez długie lata pomagał, 20 lat pomagał mi w prowadzeniu szkoły.
I powiem wam, że to była osoba bardzo wyjątkowa, osoba, która miała w sobie mnóstwo takiej ciekawości świata, mnóstwo pomysłów, mnóstwo takich postaw, takich chęci zrobienia czegoś.
Powiem wam, że to była osoba bardzo, bardzo wyjątkowa, osoba, która miała mnóstwo ciekawości świata, pomysłów, mnóstwo takich chęci zrobienia czegoś na każdym kroku.
Na każdym kroku. Przecież dzisiaj mamy całe systemy zarządzania szkołą, gotowe systemy, dzienniki elektroniczne.
Dzisiaj mamy całe systemy zarządzania szkołą, gotowe systemy, elektroniczne, kiedyś nie było.
Kiedyś czegoś takiego nie było. To właśnie on tworzył wszystkie takie narzędzia informatyczne i był tutaj naprawdę pomysłodawcą niesamowitym.
To właśnie tworzył wszystkie takie narzędzia informatyczne i był tutaj naprawdę niesamowitym.
I dzisiaj można powiedzieć, że dzisiejsze te systemy to były częściowo skopiowane z jego wcześniejszej działalności.
Dzisiaj można powiedzieć, że dzisiejsze te systemy to były częściowo skopiowane z jego wcześniejszej działalności.
Przypominam sobie, jak Zaczynaliśmy naszą karierę informatyczną taką, razem robiliśmy wykształcenie, kwalifikacje informatyczne, studiowaliśmy po to, żeby przygotować się do roli takiego nauczyciela informatyki. Razem to robili, razem przygotowywaliśmy się i później razem pracowaliśmy. Z tym, że on miał mnóstwo takiej chęci i takiej ciekawości świata i wymyślał coraz to nowe rzeczy, a ja ograniczałem się do roli akceptacji tego, co on zrobił i dziękowania mu za to, że pomagał w zarządzaniu szkołą. Myślę, że ci nauczyciele, którzy <clears throat> przez kolejne lata byli świadkami tych wydarzeń, myślę, że są w stanie uznać jako wielkie takie zaangażowanie w zarządzanie szkołą, pomoc w zarządzaniu szkołą. Ja bardzo to uznaję i do dzisiaj, jak chodzę do niego, odwiedzać go tam w nowym jego miejscu zamieszkania, zawsze wspominam te czasy i mówię mu właśnie o tym. Moi drodzy, dziękuję wszyscy, że dzisiaj tutaj jesteście i chcę powiedzieć tak, że w tym całym dorobku nauczycielskim to nie tylko moja wdzięczność i moje postrzeganie jego aktywności, jego pracy, ale z formalnego punktu widzenia też trzeba powiedzieć, że był nagradzany wieloma nagrodami. Był nagrodzony nagrodą Podkarpackiego Kuratora Oświaty, wielokrotnie nagrodą dyrektora. Otrzymał Brązowy Krzyż Zasługi, otrzymał medal Komisji Edukacji Narodowej, a także srebrny medal za długoletnią służbę i do złotego medalu już nie dopracował, ponieważ 16 listopada 2020 roku, w pierwszym roku COVID-u, to właśnie to nieszczęście sprawiło, że osoba zdrowa, niecierpiąca, nie chodząca do lekarzy, nie cierpiąca na nic, nagle ni stąd, ni zowąd odeszła z tego świata. Moje wspomnienie o dyrektorze Lucjanie, o przyjacielu Lucjanie jest wyjątkowe, dlatego że nie tylko spotykaliśmy się w takiej scenerii formalnej, dyrektor, zastępca dyrektora, ale w scenerii również przyjacielskiej. Był przyjacielem, który pomagał w tym dziele, jakim jest prowadzenie szkoły. Za to ja mu bardzo serdecznie dziękuję. I chciałbym w tym miejscu podziękować jeszcze tym osobom, które doprowadziły do tego momentu, dzisiaj właśnie, że mamy tą tablicę.
Jak młodzież będzie czytać tą tablicę, moi drodzy, to czytając te słowa, chciałbym, żebyście wiedzieli, że każde słowo naprawdę ma tam wielką wartość. Każde słowo, każdy przecinek ma wielką wartość. Chciałbym podziękować przede wszystkim koledze Tomaszowi, takim inicjatorem można powiedzieć, od samego początku rozmawialiśmy o takiej formie upamiętnienia i ponieważ <clears throat> ja mam trochę mniej czasu w tym roku ze względu na nasz skarb, czyli BCU, ale to właśnie kolega Tomasz Turoń był tą osobą, która nie odpuściła, która dążyła cały czas do tego, żeby opracować projekt. Pomagały mu inne osoby. Nie chciałbym tak z imienia i nazwiska teraz wszystkich wymieniać, bo tych osób było dosyć sporo. W każdym razie co najmniej kilka osób pomagało w tym bezpośrednim przygotowaniu tej tablicy. Chciałbym podziękować koledze Łukaszowi Grzesikowi, który jest twórcą tablicy już tak fizycznie, drukarsko i który ufundował tą tablicę, jeżeli chodzi o koszty poniesione w jej przygotowaniu, więc tym osobom bardzo serdecznie dziękuję. Chciałbym jeszcze podziękować panu obecnemu tutaj Rysiowi Połeć, naszemu panu konserwatorowi, który w dniu wolnym przyszedł tutaj po to, żeby pomóc w zamontowaniu koledze Januszowi Puszkarzowi, który też tutaj z nami był w sobotę i pomagał w zamontowaniu tej tablicy. Wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, moi drodzy. I zanim dokonamy odsłonięcia tablicy, chciałbym zapytać, czy ktoś z zaproszonych gości chciałby może jeszcze zabrać głos.
Miło mi bardzo, że mogę uczestniczyć w tym dzisiejszym... Dobrze słychać mnie? Że mogę uczestniczyć w tym dzisiejszym spotkaniu. No, przyznam, że wzbudziło ono Doskonale pamiętam Lucjana, gdyż pracowałam z nim przez 16 lat i znam go nie tylko jako osobę, którą tak powszechnie znaliśmy, czy znaliście Państwo jako zastępcę dyrektora, ale tak bardziej prywatnie, bo przebywając z nim tyle godzin przez te lata, no, rozmawialiśmy o różnych takich sprawach, zarówno zawodowych głównie, ale również osobistych, czyli wydaje mi się, <clears throat> że go znałam <laughs> tak bardziej z innej strony. Znałam jego takie potrzeby, jak na przykład kochał muzykę, chyba jazz, grał na gitarze, dużo o tym mówił, no, szanował swoją rodzinę, zawsze mówił z takim <clears throat> szacunkiem dużym o swoich bliskich. Czyli po prostu był takim no, dobrym człowiekiem. Wprawdzie mówi się, że po śmierci nie mówi się źle o tych, którzy odeszli, ale w jego przypadku przyznam, że nie umiałabym powiedzieć nic, co by no, było jakieś nawet takie w przybliżeniu, powiedzmy, nie mówię już złe, ale takie niestosowne w jego zachowaniu. Po prostu był fajnym człowiekiem. Gratuluję rodzinie takiego <laughs> syna i brata. <clears throat> Tak, dumni powinniście być Państwo z takiej osoby w rodzinie. No a ja mogę powiedzieć, że znam niewiele osób, które by no, tak zapisały się w mojej pamięci.
Dziękuję bardzo. Przygotowali transmisję online i być może ogląda nas teraz pani Marysia.
Skobyłko i chciałbym ją serdecznie pozdrowić tutaj od nas i ucieszyć się, tu jest kamera, tak, i ucieszyć się, że może być może jest z nami. Wszystkich przywitać tych, którzy ewentualnie oglądają naszą transmisję. Moi drodzy, chciałbym poprosić już teraz o dokonanie tego aktu odsłonięcia tablicy. Chciałbym poprosić oczywiście panią mamę, panią Czesławę Skobyłko, panią żonę, czyli Lucynę Skobyłko. Tak razem, razem. Tu nie, tu nie, tu nie, tam. Brawa, brawa. Dziękuję bardzo serdecznie. A na tablicy jest napisane, że ona jest poświęcona pamięci Lucjana Skobyłko, cenionego nauczyciela, wychowawcy, wicedyrektora w latach 2000-2020. Człowieka dobrego serca, o wyjątkowym poczuciu humoru, pełnego pasji oraz zainteresowań, którego praca i oddanie stały się częścią historii szkoły. Drogiemu przyjacielowi społeczność Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imienia Stefana Banacha, 16 listopada w piątą rocznicę śmierci. Dziękuję serdecznie. Można obejrzeć, można zdjęcia. Bardzo dziękuję drogim naszym kolegom, uczniom, którzy przyszli na tą uroczystość. Dziękuję wam bardzo, że jesteście z nami w tym momencie, bo stanowimy społeczność szkolną i w trudnych, i w tych okazałych, pamiątkowych, dobrych, ważnych momentach w historii szkoły. I taką osobą był właśnie wicedyrektor Lucjan Skobyłko, który wielką czcionką zapisał się w historii szkoły właśnie. I chcieliśmy, żeby było to widoczne na każdym kroku, dla każdego przechodzącego, który spojrzy i zobaczy ten wizerunek człowieka uczciwego, rzetelnego, pełnego pasji, innowatora, który ciekawy życia zgłębiał tajniki nowoczesności, bo taką też był osobą. Dziękujemy bardzo.
Młodzież, rozejdźcie się, a wszystkich zaproszonych gości zapraszam na drobny początek.